Rasistowski viral równa się polityka federalna. To Ameryka Anno Domini dwa tysiące dwudziesty szósty. Setki tysięcy ludzi traci wsparcie, bo YouTuber nie zobaczył dzieci. Nick Shirley, influencer MAGA, pojechał do Minnesoty tropić przekręty w pomocy społecznej po tym, jak Trump nazwał Somalijczyków śmieciami, którzy okradają podatników. Pukał do drzwi somalijskich ośrodków opieki nad dziećmi i krzyczał: Gdzie są dzieci? Jego film stał się viralem. Ta krucjata nie wzięła się znikąd. Śledczy alarmują, z programów socjalnych w Minnesocie wyparowało w ostatnich latach prawie dziewięć miliardów dolarów. dziewięćdziesiąt osiem osób usłyszało zarzuty, prawie wszyscy to Somalijczycy. Shirley niczego nie odkrył, tylko ukarał setki tysięcy osób za zbrodnie kilkudziesięciu. Efekt? Przedwczoraj administracja Trumpa zamroziła wszystkie wypłaty na opiekę nad dziećmi dla całej Minnesoty. YouTuber, somalijscy imigranci i zero fact-checkingu. W Ameryce Trumpa nie potrzebujesz dowodów, wystarczy, że twój rasizm dobrze klika się na X. A ty kliknij w przycisk subskrybuj na Spotify.